Baby It's Kinda Crazy stało się TikTokowym wiralem. Czy to pomoże Blance odnieść sukces na tegorocznej Eurowizji?
Słyszałem dwa razy i jest okej. Jest okej.
Baby It's Kinda Crazy?
Eee, <laughs> bywało lepiej, ale damy radę.
Okej, no a jakie szanse dajesz Blance? Tak.
Niskie?
Eurowizji nie, absolutnie, nie, nie, nie. Jakby, yy, widziałem tylko memy, nie słuchałem ani razu.
Blanka nie wpadła ci w ucho?
Nie oglądam.
Nie ogląda pani, czyli Blanka solo nie wpadło w ucho?
Nie, nie. Słyszałam, ale nie podobało mi się.
Ja nie.
Ja też nie.
Ja nie? Nie oglądają panie? Blanki też nie? A dlaczego Blanki nie?
Wie pani co, to jest bardzo dyskusyjna sprawa, mm. ale akurat nie podoba mi się, jak śpiewa.
Czyli nie ma według pani szans żadnych na wygraną?
Być może ma. Być może ma, tak, ale...
To jest bardzo indywidualna sprawa. ja, ja Ja nie oglądam.
Dokładnie tak jest. Może akurat będzie, wie pani, takie jury, że uzna, że z jakichś powodów Polska powinna znów wygrać. Trudno przewidzieć.
Mam być szczera? No będę głosować, trudno nie głosować na, na swoją kandydatkę, ale są lepsi.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie wpada ucho solo Blanki?
Nie.
Słyszałam co nieco, rzeczywiście. No, dziwię się troszeczkę tej krytyki tak naprawdę, bo w sumie piosenka nie jest zła, <laughs> wpada w ucho. No, życzę jej szczęścia, zobaczymy, jak będzie.
No wie pani co, to trochę nie mój styl, bo ja jestem z lat których? sześćdziesiątych muzyka, lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych to lepiej mi pasuje, prawda? No, ale młodym się podoba. I trzeba iść z duchem czasu, prawda? Też, no.
A gdyby pani mogła w przyszłym roku, ma pani taką moc, wysyła polskiego artystę, artystkę na Eurowizję. Kto to jest?
O, wie pani, to trudne pytanie, nie umiem na to odpowiedzieć, bo nie jestem na bieżąco.
Jan miał dobry utwór w tym roku.
Żałujesz, że nie pojechał?
Trochę, no. Byłaby szansa na jakieś miejsce wyższe.
Może Ralph Kaminski by się odnalazł, bo on też tak, mm, może tak tą stylistyką swoją by pasował.
Yy, nie wiem, Jezu, to jest y, ciężkie pytanie. No ja jako, że chyba uwielbiam Taco Hemingwaya, to bym powiedział, że Taco Hemingway, no.
A jakbyś miał taką moc, y, możesz ulubionego artystę lub ulubioną artystkę wysłać w przyszłym roku na Eurowizję.
mm.
Kogo tam widzimy?
Wskrzesiłbym Jana Pawła drugiego i skrzyżowałbym go z Lechem Wałęsą i z Blanką i dodałbym może jeszcze Krawczyka, żeby z zagrobu wstał. I to byłby, myślę, dobry miks, który zwyciężyłby serca nie tylko Polaków, ale wszystkich Europejczyków oraz wszystkich mieszkańców świata i może jakieś jeszcze istoty pozaziemskie albo innowymiarowe. No, zobaczymy.
Przyznam się szczerze, że z młodego pokolenia to naprawdę nie wiem kto. Ten, w tym roku ten drugi, jak on miał na imię Jan, No bardziej mi się podobał, znacznie według mnie był lepszy.
Jan, tak.
Z moich ulubionych artystów w Polsce. Hmm.
Dobre pytanie. Bardzo lubię Patrycję Markowską, ale <laughs> nie wiem, ja jej dobrze życzę. Nie wysyłamy jej na Eurowizję.
Moim faworytem są Sorry Boys, ale nie wiem, czy chcieliby występować na Eurowizji.
Oj, nie wiem, szczerze mówiąc.
Ja jeszcze słyszałam tutaj y, Sanah, Sorry Boys, Dawid Podsiadło, coś w tym stylu?
W Sanah bym była.
Ja się zgadzam, ale Sanah to jednak jest chyba inny kaliber niż Eurowizja.
Macie moc sprawczą i w przyszłym roku wasz ulubiony polski artysta bądź artystka jedzie. Kto to jest?
Hmm.
Kto taki?
My bardziej słuchamy jakichś rapsów.
Mhm.
Na chwilę obecną.
Jakiś ten raper?
Właśnie, kurde. E, myślę, że odnalazłby się tam na przykład... E...
Kto taki?
Właśnie czekaj.
Może ja kompletnie mam pustkę.
Może Smolasty? Dlaczego nie w sumie?
A Baby It's Kinda Crazy wpadło wam trochę w łóżko, czy nie?
Trochę przez y, TikToka.
No właśnie, bo ona się stała trochę takim memem, wiralem i moje pytanie, czy to jej pomaga, że ona sobie tak trochę też sama z siebie śmieszkuje, czy raczej nie?
Mi się wydaje, że może jej pomóc, trochę też dodaje jej to sławy. Nie przechodzi tak y, cicho, tylko jednak się o niej słyszy.
Bo tak naprawdę Baby It's Kinda Crazy stało się takim memem. To jest TikTokowy viral. Ty myślisz, że to jej pomogło?
E, myślę, że tak, bo ludzie też szukają sensacji, więc akurat to jej się bardzo przydało i no niestety, czy to plusy, czy minusy, no nie bardzo tutaj wyszło na jej korzyść tak naprawdę, ale jest rozgłos i to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, nieważne co mówią, ważne, że mówią, więc... A gdybyś miała taką moc sprawczą i w przyszłym roku twój ulubiony artysta idzie na Eurowizję, kto to jest?
E, hmm, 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 Polski. E, nie wiem, Dawid Podsiadło, coś takiego, ja raczej te gusta, a raczej to nie są jego klimaty. Wydaje mi się, że ta Eurowizja nie jest na jego poziomie po prostu.
Nie, nie mój klimat.
Nie pani klimat?
Nie, wolę Podsiadło Dawida.
No to rozumiem, że gdyby pani miała taką moc sprawczą i w przyszłym roku jedzie ulubiony artysta, to jest Dawid.
No myślę, że no i Kwiatkowski Dawid.
No trudno mi jest powiedzieć, zobaczymy co wystawią, kogo wystawią, tak? Zresztą my mamy młodzież bardzo utalentowaną, więc nie można, zresztą trudno jest kogokolwiek wybrać. Moje pytanie tylko takie byłoby takie, czy to faktycznie jest tak, jak jest to pokazane.
I kibicuje pani naszej Blance?
Oczywiście.
Ma szansę zajść wysoko?
Wydaje mi się, że tak. No, jest młoda, piękna, dobrze śpiewa. No tak mi się wydaje.
W takim razie życzę jej powodzenia, bo fajnie jakby w końcu ta Eurowizja się odbyła u nas.
Które miejsce by się jej wróżyła?
E, no na pewno nie pierwsza dziesiątka, no bądźmy tutaj szczerzy, e, ale mam nadzieję, że jakieś tam miejsce zajmie, nie ostatnie, ale e, no takie, nie wiem. Um,
Zadowalające.
Zadowalające, dokładnie.
Na pewno jest rozpoznawalna, a to się najbardziej liczy w Eurowizji, żeby po prostu się czymś wybić. Nie wiem, czy no na przykład Chorwacja jest dobrym przykładem, bo przeszli do finału, a jest to dość odklejony performance.
Bardzo, bardzo żywy taki, no powiem ci, że też nóżka tupie do tego.
Coś takiego jest w tym, coś takiego jest w tym. No, ja trzymam kciuki za nas. W końcu damy radę.